Witajcie w kolejnym odcinku Gunfire T V. Przed Wami długo oczekiwana seria X firmy Specna Arms, czyli podejście Specny do P C C. Przyjrzyjmy mu się z bliska, a jeśli chodzi o jego rozwój, to śledzimy go od samego początku, bo za mną na ścianie jest nawet nie prototyp, ale wręcz demonstrator technologii. Także jeśli chodzi o te repliki, to wiemy o nich chyba wszystko. A teraz będziecie wiedzieć też Wy. X zero jeden, X zero dwa. Jak widać na pierwszy rzut oka nieco się różnią, właściwie tylko frontem i lufami, ale również tłumikami płomienia. I od tych właśnie tłumików płomienia zacznijmy. Tutaj standardowy, jak w A R piętnaście, od wielu, wielu, wielu lat spotykany. W X zero dwa nieco bardziej bajerancki. Lufy są tej samej długości, jednak fronty już nie. W X zero jeden krótki front z M-lockiem i dwoma miejscami po obu stronach do umiejscowienia zaczepu pasa nośnego typu Q D. Jeśli chodzi o X zero dwa, mamy tutaj sygnowany logiem Strike Industries front. Oczywiście oba wykonane są z aluminium, już z zamontowanym chwytem skośnym, który oczywiście można odkręcić, jeżeli by Ci to nie pasowało. Jednak ta płaska powierzchnia sprawia, że no, ten chwyt po prostu chce już tak zostać. Także podejrzewam, że wielu z użytkowników nie będzie chciało pozbyć się tego chwytu. Natomiast standard M-Lock pozwala zamontować tutaj cokolwiek tylko sobie zażyczycie. Jak przystało na małe P C C, mamy tutaj kolbę typu P D W. Ma ona trzy różne regulacje. Akumulator mieści się w tej tubie. Jeżeli tyle miejsca to dla Was jest niewystarczająco, to jako dodatkową część można dokupić adapter, który przedłuża nam kolbę i zwiększa miejsce, ilość miejsca na akumulator. Jednakże wtedy nie złożymy kolby, także coś za coś. Powiększony zwalniacz magazynka, nieco jak w replikach A K, oczywiście wykonany jest z metalu. Sam magazynek to midcap, mieści sto dwadzieścia kulek, wykonany jest z polimeru, a wzór na nim powstał z małych literek Specna Arms. Korpus oczywiście wykonany jest z metalu, ma bardzo nowoczesny design. Jest tutaj zwalniacz suwadła, który dzięki temu, że wpasowany jest nieco w górną część korpusu, raczej sam nam się nie wciśnie. Po drugiej stronie, tu gdzie zwykle jest zwalniacz magazynka w A R piętnaście, jest miejsce na to, żeby zaparkować palec, co nie będzie nas korciło, żeby trzymać go na spuście w momencie, kiedy nie chcemy oddać strzału. Posiada dedykowany spust Solar Trigger, który świetnie współpracuje z elektroniką, którą mamy w środku. Do tego jeszcze przejdziemy. Chwyt pistoletowy wykonany jest z tworzywa i świetnie i pewnie leży w ręku. Dodatkowo, bez użycia żadnych narzędzi, mamy tutaj dostęp do silnika. To na wypadek, gdybyśmy chcieli go wymienić na inny silnik, bądź gdyby był problem z konektorami, które czasem potrafią z silnika po prostu spaść.
Seria X wykorzystuje sprawdzonych już ze wcześniejszych modeli składanych polimerowych przyrządów celowniczych. Muszka jest regulowana góra-dół, a szczerbinka lewo-prawo, więc możemy ustawić je dość precyzyjnie. Oczywiście i tak pewnie będziecie używać jakiejś optyki, a tu jest całkiem sporo szyny R I S, żeby ją usadowić. Wszystkie repliki od Specna Arms mają szybką wymianę sprężyny, również tutaj. Wystarczy, że zdemontujemy kolbę, odkręcimy całą tubę. Teraz wystarczy tylko zdjąć ten element. Przewody mogą nam nieco przeszkadzać. I teraz delikatnie, żeby nic z kabelkami nie się nie stało. I oto prowadnica sprężyny. Wystarczy ją wcisnąć, przekręcić i wychodzi. No więc mamy to. Śrubki odkręcone. Ściągnijmy szkielet gearboxa. I oto jest serce serii X. Ściągniemy sprężynkę, żeby nic nam nie wyleciało. Tłok. W pełni stalowa szczęka, czternaście zębów, bez tego drugiego, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo zacięcia. Polimerowa głowica tłoka, aluminiowy cylinder, aluminiowa podwójnie uszczelniana głowica cylindra i aluminiowa oczywiście uszczelniana dysza. Zębatki oczywiście stalowe, wzmacniane. Zdejmiemy, żeby dojść do spustu. Solar trigger, ten jego kształt e, charakterystyczny oraz ten, biała, ten, ten biały element, to po to, żeby współpracować idealnie z Asterem. To jest Aster firmy Gate, to nie jest tylko MOSFET, to jest układ pełny, w pełni sterujący. Mamy op- opcję regulacji czułości spustu, mamy opcję regulacji długości serii, a oprócz tego dopilnuje nam, żeby akumulator się nie rozładował i wiele innych opcji. Made in Poland z wielką dumą. Czas na test kompatybilności magazynków. Sprawdzimy, czy pasuje, sprawdzimy, czy podaje kulki i czy po zwolnieniu zwalniacza magazynka swobodnie wypada. Classic Army. Classic Army siedzi ciasno, bez problemu podaje, wypada samoczynnie. I C S.
Jeśli chodzi o I C S a, to nawet nie włożysz go do środka. E -e. Well. Well pasuje. Yy, siedzi ciasno, na tyle, że jeżeli zwolnimy zwalniacz magazynka, to sam nie wypadnie, trzeba mu trochę pomóc, bez problemu podaje. Oh well. G N G. G N G wygląda na to, że podaje tylko po dociśnięciu. Ale podaje. Ares. Ares będzie siedział w środku tylko i wyłącznie na zasadzie tarcia, bo o nic się nie zaczepi, ale gdyby go tak trzymać, to będzie podawał. P T S. P T S świetnie siedzi, doskonale podaje, jednak trzeba mu pomóc, aby go wyciągnąć, po prostu sam nie wypadnie. Przed Wami ewolucja serii X. Zacznijmy od tego demonstratora technologii. Jest to wydruk trzy D, choć trzyma go w środku gearbox. Jeśli chodzi o korpus, to dużo tutaj się nie zmieniło. Jeśli chodzi o magazynek, również wyglądają identycznie. Zwalniacz magazynka w tej wersji, proto-, wersji prototypowej jest zdecydowanie powiększony, więc wygodnie palcem, e, który operuje też spustem, zwalniać magazynek. Specna Arms zdecydowała się, żeby w finalnym produkcie tego już nie było. Jeśli chodzi o fronty, to w tej pierwszej wersji był przykręcony po prostu jaki, jaki dało się przykręcić, ale żeby był krótki. To wersja przedprodukcyjna, już metalowa, już strzelająca. Mieliśmy ją na kilku różnych imprezach, sporo było z tego strzelane i dalej działa bez zarzutu. Korpus jest praktycznie identyczny z wersją finalną, nie ma jednak oznaczeń. Zdecydowanie zmienił się chwyt pistoletowy. No i jest wersja finalna. Ten sam front, jednak już z oznaczeniami. I cóż, zobaczymy, czy będą jeszcze jakieś zmiany.
Seria X przeszła długą drogę od trójwymiarowego wydruku, który właściwie tylko wyglądał, po pełnoprawne P C C. Aluminiowa rakieta, świetna do speedsoftu, rewelacyjna do C Q B, z dużą możliwością rozbudowy, z gearboxem o świetnych, wzmocnionych częściach, no i elektroniką Made in Poland by Gate, Aster, który ma oprócz tego, że funkcję MOSFETu, to dodatkowo regulację długości serii. Spust ma aż dwieście pięćdziesiąt stopni regulacji. Co chcieć więcej? No, włożyć akumulator, załadować kulki i oczywiście pamiętać o okularach. A jak mówimy już o pamiętaniu, to pamiętajcie o tym, żeby zalajkować, zostawić komentarz, subskrybować i koniecznie strzelić w dzwonek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Gunfire T V.